No dzień dobry właśnie. Bo przyszedł właśnie znajomy, co tutaj, no nie pokazywałem, co tutaj ogółem jamę to bo kopał, bo tutaj trochę jest przerobione. No wyszedłem na podwórku, przywitałem się. Tam, bo wczoraj po prostu tam z Jackiem sprzątaliśmy Lentex, całe te był myte. Pomogłem znieść te takie takie te y, ławki. Musiał pomyć. No widzicie. No tak nie będzie. Muszę przesunąć się. Właśnie ktoś zadzwonił pod tamten numer, a ja ułem zapisałem, jaki to ułem numer. Ktoś do mnie zadzwonił, a to na pewno ten informatyk, co prowadził mój kanał, i powiedział do mnie, przegięłem pałę. To ty przegięłeś ułem pałę, ponieważ jak umowa była, to normalnie trzeba robić to, a nie ogółem brać. To nie twoje jest. To sobie załóż, masz to ogółem swoje, swoim bratem tą działalność, to prowadź normalnie, a nie po prostu ludzi oszukiwać. To się ogółem ludziom nie podoba. I właśnie. I mówisz do mnie, o, wróć do Białegostoku, to ci pieniądze oddam. A co, miałeś numer konta, to proszę mi wysłać na moje konto. A te, całe te wszystko, y, jakieś faktury, całe te, a co ci obchodzi? Ja mam to wszystko, u mnie jest legalne. Ja co miesiąc opłacam, to wszystko opłacam. A ty po prostu wykorzystałeś jakiś moment, żeby po prostu ja musiał inaczej funkcjonować. Ale mam nowy kanał, ten ogółem kanał Wojciech Suchodolski T V, to precz z tym kanałem.
Specjalnie to chyba zrobił, bo ten kanał, co ja teraz pracuję na nim, to ogółem dwa miesiące po prostu nie, nie były filmy, był zablokowany i ogółem to musiałem, to ogółem też dziękuję właśnie dla informatyka z Niemiec, że po prostu mógł to ogółem wszystko odprostować. I ten kanał właśnie zarabia. A tacy to, to sobie jeździ. Masz taksówkę, sobie jeździ, zarabiaj. A nie o. To była rozmowa. Inaczej. Elektryczny samochód. No, to ja bym zadzwonił, mam, bo taksówkarz. Mam jeden, drugi w Białymstoku, to po prostu za normalną taksówkę. To po prostu tyle samo by wziął. A może nawet jeszcze mniej. Nie tyle samo. Ja już tej taksówki nie jestem. Nigdy w życiu do tej taksówki nie wsiądę. Taksówka elektryczna. Będzie taniej. Całe te taniej. Taniej. <laughs> Tak. Wyrwać pieniądze. Sobie jedź. Powiedziałeś, mi ty nie jesteś potrzebny. Właśnie. Taka osoba, tacy ludzie mi nie są potrzebni, którzy po, po prostu starają się w jakiś sposób y, wykorzystać drugą osobę, żeby jakieś pieniądze zarobić. Nie o, to są ogółem tutaj ludzie. No, koncert, nie koncert, bo wcześniej jeździliśmy, wracaliśmy i po prostu przyjechali, to ciężko było tam na scenę się dostać.
Ale ogółem udało się. A ja powiedziałem, no i ogółem, co mogłem, to pomogłem dla tej ogółem dziewczynki, która miała wypadek. No teraz spotykam właśnie ludzi, całe to wszystko i ogółem, i ogółem dziękuję, dziękuję w jaki sposób, że taki gest miałem. A tak ogółem to ja teraz może też będę tak jak kto inny. Nie, po prostu trzeba. Powinni sami ludzie zrozumieć. Ja ogółem to było po prostu specjalnie, ogółem specjalnie to było zrobione dla pomoc dla tej dziewczynki, ma, dla Madzi. Każdy człowiek może mieć jakiś wypadek, a to ogółem dziewczynka jeszcze, młoda kobieta. Dobrze, że ogółem nie straciła życia, ale ogółem kaleka na całe życie. I rodzice niech uważają na swoich dzieci. To widzicie, są, mają pola, nie pola, różne rzeczy i po prostu trzeba uważać na swoich dzieciaków i trzeba uważać na siebie. Bo to tak samo wypadki na ulicach, tak samo wypadki gdzieś y, po prostu w pracach, tak samo wypadki są na gospodarstwie. A nie tak samo jak wy, ja w jakiś sposób po prostu ktoś mnie zaprosił, a już nie będę mówił dalej, ale ktoś po prostu w taki sposób, ale już ja na ten temat nie będę wypowiadał się. Właśnie. O, napiję się. O, kubeczek. A mam drugi też.
Nidzice. To wezmę sobie. O. O, jaki ja alkohol piję. <coughs> Niech stoi. Będę miał ochotę, to wypiję. <laughs> Smak tylko jest alkoholu. Ale ogółem to chcę wam powiedzieć, że też nawet jak chodziłem na terapię, to też terapeutka rozmawialiśmy całe te, że po prostu to przypomina smak alkoholu i po prostu może ogółem sprowokować organizm, żeby ogółem wziąć i napić się alkoholu. To widzicie, ja bardzo dużo rzeczy znam na ten temat. No piwo? No piwo bezalkoholowe. <laughs> Już chyba kiedy Marcin dla mnie chyba kupił. Ale ogółem jedne w puszce, te owocowe, widzieliście ogółem. To ogółem, a drugi był w butelce. Tamto było ten, to sobie chciałem spróbować właśnie takiego piwa w puszce smakowego. No takie truskawka i inny tam owoc był. To widzicie, jak to jest. <laughs> A może kupiłem właśnie Imbrupo. Kurde, tyle czasu kupiłem jeszcze, ogółem żadnej tabletki nie brałem. Ja jestem, ja tabletek tak nie biorę. Tak.
Głowa nie boli, ząb nie boli, to ogółem nie trzeba, nic nie boli. Tylko tutaj jeszcze tę rękę to zwichnęłem, trochę boli. Ale ogółem no mogę wziąć co tą jedną tabletkę. Przeciwbólowa to jest. O, niebieska. Kurde, upadła. Gdzie ona upadła? A, tutaj. <laughs> Myślałem, że na, ona na łóżko upadła. O. O, i sam raz wziąłem napój. To widzicie. No może z Czarnej Białostockiej Yamahę pozdrawiam. Też ogląda. A jakoś ostatnio nie było go słychać. Może pojechał znów do Niemiec do pracy. Ja inaczej pracuję. A to, co powiedziałem, no, ogółem wybieram się do Białegostoku. Właśnie. A ogółem nie powiem kiedy, co i jak.